Cześć, witaj na kanale Twój Elektryk Trójmiasto. Dziś będzie o prezentach. Zupełnym przypadkiem mamy dzisiaj 6 grudnia, Mikołajki, zbliżają się święta. Ja dostaję dużo zapytań, jaki prezent kupić dla elektryka. Mam chrześniaka, który kończy technikum w szkole elektrycznej. Co mogę mu kupić? Jaki prezent do 5 zł? Co będzie mu potrzebne, praktyczne dla niego?
Bo nie mam pojęcia, nie znam się na tym.
Dlatego dziś będzie o prezentach, jakie można kupić komuś, kto pracuje w branży elektrycznej, chce być elektrykiem, jest elektrykiem albo uczy się na elektryka. I w tym odcinku pokażę rzeczy, przedmioty, które znam, które używam, używałem i mogę polecić. Pokażę ich ceny, mniej więcej czym się różnią i jaka jest opinia moja na ich temat po tym, jak je wszystkie używałem. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Zobaczcie, mam 57,5 tysiąca osób obserwujących. Chciałbym do końca roku dobić do 60. Chodzi mi o subskrybentów. Dlatego dajcie subskrypcję, polubcie ten komentarz, puśćcie ten film dalej. Być może macie jakiegoś młodego elektryka w rodzinie i stoicie właśnie przed decyzją wyboru prezentu dla niego. Ten film jest dla Was. Dostaję wiele zapytań, często pytacie mnie jakieś pytania na Instagramie, na Messengerze. Naprawdę nie mam czasu, kiedy odpowiedzieć na je wszystkie. Odpowiadam wybiórczo, zdaję sobie z tego sprawę. Dlatego postanowiłem nagrać taki film dla tych wszystkich osób. Dziś odpowiadałem na takiego jednego maila o treści: chcę kupić dla swojego chrześniaka prezent pod choinkę. Jest uczniem pierwszej klasy technikum elektrycznego. Proszę o podpowiedź i jaki odpowiedni prezent pod względem elektryki mogę mu zakupić. Chcę, by prezent był przemyślany oraz przydatny mu na przyszłość. Kwotę, którą chcę przeznaczyć, to 500 zł. I w tej kwocie też będę balansował. Do każdego przykładu będę pokazywał dwie opcje, tańszą, droższą. I tą tańszą, i tą droższą przerabiałem, więc mam prawo wypowiadać się i pozytywnie, i negatywnie na obie te wersje. Na wstępie dopowiem tylko, że będę używał dziś dość powszechnego słownictwa. Nie będzie to nomenklatura typowo elektryczna. Będę mówił o wkrętakach płaskich, krzyżakach, po to, żeby ta ciotka, czy ktoś tam, kto będzie oglądać ten film, wiedziała, o czym mówię. Jak ja powiem PH, PZ, ci ludzie nie będą mieli kompletnie pojęcia, o czym mówię, dlatego dziś będę mówił w bardzo prostym języku. Osoby przeczulone na tym punkcie zachęcam do scrollowania tego filmu dalej albo po prostu nie komentowania. Na pierwszy ogień idzie wskaźnik, wskaźnik dwubiegunowy, powszechnie nazwany miernikiem. Miernikiem to nie jest, ale jest to podstawowe narzędzie dla osoby wykonującej jakieś prace elektryczne. Sonel tester P4 w kwocie 430 zł. Osoba, która ogląda moje kanały, śledzi moje filmy, wie, że używałem Dokładnie takiego modelu. W tej chwili ten model używa mój pracownik. Drugą tańszą wersją jest wskaźnik identyczny UniT 18C za 207 zł. Prawda? Wygląda to podobnie. A obecnie używam wskaźnika za 635 zł firmy Fluke, popularny w branży elektrycznej. No ale teraz pytanie, który z nich wybrać? Czym się różnią te wszystkie? Ten kosztuje 600, tamten 500, tamten ledwo dwie stówki. No to za dwie stówki może być gorszy. Otóż nie, guzik, prawda, na początek ten za dwie stówki starczy. Ja na początku sam zaczynałem od Unita, potem miałem Sonela, potem była jeszcze w międzyczasie Wiha, teraz używam Fluka i szczerze każdy z nich jest taki sam, robi dokładnie tę samą robotę, więc czy 600, czy 200, myślę, że nie ma sensu przepłacać, bo płacicie tutaj tylko za markę i za firmę. Jeżeli ktoś jest już jakimś tam wytrawnym elektrykiem, oczywiście jak najbardziej może sobie kupić coś markowego, ale na początek nie ma takiej potrzeby. Każdy z tych multimetrów posiada podstawowe parametry potrzebne dla elektryka. Wskaźnik wartości napięcia, kierunek wirowania faz, obecność napięcia. Tymi miernikami można sprawdzić rezystancję izolacji, można sprawdzić zadziałanie różnicówki i więcej nic tak naprawdę nie jest potrzebne. A dlaczego polecam wskaźniki dwubiegunowe, a nie takie multimetry? Bo ktoś powie, o, z takim wskaźnikiem to nie elektryk. Taki multimetr, jak dla mnie, w mojej pracy kompletnie się do tego nie nadaje. Dlaczego? Bo nie jest automatyczny. Tutaj każdy parametr musimy sobie wybrać ręcznie. Fakt, że to jest stary już trochę taki zabytkowy, możemy powiedzieć, i tu wyświetlacz byłby cyfrowy, jednak każdą mierzoną wartość musimy sobie wybrać. Wskaźniki, które ja proponuję, są automatyczne. Prosty przykład. Bierzesz taki wskaźnik dwubiegunowy, wkładasz go do gniazdka i on ci pokazuje, czy jest napięcie. Idziesz dziś na drugi koniec mieszkania, szukasz bezpiecznika, wyłączasz bezpiecznik i ten wskaźnik automatycznie zmienia ci dźwięk i ty już po dźwięku słyszysz na drugim końcu mieszkania, że zmienił się dźwięk i znalazłeś odpowiedni bezpiecznik. Przy takim multimetrze, gdzie masz dwie sondy, oprócz tego, że musisz mieć trzy ręce, bo musisz operować dwoma sondami, musisz jeszcze gdzieś to urządzenie położyć, to nie możesz wykonać takiego pomiaru, jak ja przed chwilą opowiedziałem. Musisz fizycznie sprawdzić napięcie, a potem przełączyć go w inny tryb i wówczas dokonać jeszcze raz pomiaru. Jest to po prostu niewygodne, dlatego ja tego typu mierniki dawno odrzuciłem i używam wskaźniki dwubiegunowe, które serdecznie polecam. Który z nich bym wybrał? Sonela Wam nie pokażę, bo Sonel używa aktualnie mój pracownik. Jaki ma problem Sonel? Załóżmy, że to jest Sonel. Każdy z tych mierników wkładam do walizki mniej więcej w ten sposób. Tak jest odkładany. To jest Fluke, ale z każdym miernikiem robię dokładnie to samo. Mniej więcej w ten sposób odkładam go do swojej walizki. I ten przewód w Sonelu jest mega sztywny i dużo osób mi o tym pisało. Tu zobaczcie, on jest bardzo elastyczny i jest to mega fajne. Dlatego na przykład w Sonelu wadą jest ten mega sztywny przewód. We Fluku, zobaczcie, co się tu wydarzyło. Już go mam naprawiane, a używam go całkiem niedługo.
Tu pękł mi już przewód, musiałem to sobie naprawiać. Dlatego no, Fluke ma tą wadę, że ten przewód jest zbyt elastyczny. I teraz to wszystko trzeba dobrać według swoich parametrów. A to unity, których nie używałem w tym modelu, używałem w modelu niższym. Teraz zakupiłem kolejne dwa. Na pierwszy rzut oka na tych ekranach to jest wszystko to samo. Tak samo będzie w Sonelu, tak samo będzie w wskaźniku Wihy. Czy warto przepłacać? To już Twoja decyzja. A propos Wihy. Wiha przy załączeniu musi się skalibrować. Zobaczcie, co się stanie z Flukiem. On od razu wskazuje mi ciągłość. Tak samo robi ten miernik, tak samo zrobi Sonel. Wiha najpierw się kalibruje, dopiero po chwili dokonuje pomiaru. I na przykład to jest wada Wihy. Pokażę Wam teraz podstawowe zestawy wkrętaków. Jeden od Wery, drugi od Wihy. Jeden taki komplet tradycyjny, drugi komplet to już taki bardziej precyzyjny. Najpierw przejdźmy do cen. Ten zestaw to 459 zł. W środku prezentuje się w ten sposób i znajdziemy wszystko, czego tak naprawdę potrzeba. Dwie rękojeści i zestaw bitów, nasadek, no nie nasadek, zestawy bitów, czyli tych wszystkich końcówek do każdej pracy elektrycznej. Kiedy pracuję tym zestawem, wybieram na przykład do jednej rękojeści taki bit, zaś do drugiej potrzebuję ten płaski. I w ten sposób gdzieś tam wykonuję jakieś swoje prace. Jeżeli zachodzi potrzeba wymiany, wówczas wymieniam jeden z bitów, który nie używam, na jakiś inny. Wada? No taka, że trzeba przekładać te końcóweczki i cały czas myśleć, czy będzie mi to potrzebne, czy nie. Zaleta? Zaleta taka, że mamy tu w zasadzie wszystko, co jest potrzebne i w przypadku, nie wiem, podłączania płyty, gdzie potrzebujemy gwiazdkę czy troksa, wszystko mamy w jednym zestawie. W takim komplecie od Wihy mamy tylko cztery podstawowe płaskie, dwa krzyżaki i jeden ten specjalny do wkręcania bezpieczników, ten tak zwany elektryczny. Jednak nie znajdziemy tu żadnych gwiazdek, troksów, ani niczego, co może nas zaskoczyć podczas wizyty u klienta. Zestaw Wera kosztował 459 zł, a taki zestaw wkrętaków od Wihy to 110 zł. Ja oczywiście pokazuję strony, które pierwsze lepsze, być może ktoś znajdzie inne ceny, lepsze ceny. Ja otwierałem pierwsze lepsze podpowiedzi wyrzucone przez Google. Jeżeli chodzi o ten zestaw wkrętaków, służy mi on najdłużej. Od nich w sumie zaczynałem i na nich najdłużej się zatrzymałem. Mają dwie zalety. Są w wersji slim, czyli wejdą gdzieś tam w ciasne niekiedy jakieś miejsca czy przegrody, a dwa, mi się nie wykruszały. Wiem, że są osoby, które mówią, że strasznie się wykruszają, ale dla mnie te właśnie były niezawodne. I to była taka podstawa, którą elektryk musi mieć. Chodzi mi o te wkrętaki.
Pokażę Wam trochę taką bardziej rozbudowaną, lepszą wersję, którą powinien mieć dobry elektryk. Jednak nie każdy ma to od razu i musi mieć to od początku. Tu trochę wyskoczymy poza ten nasz pułap finansowy, ale chciałbym Wam pokazać, bo być może kogoś to skusi. Zestawy wkrętaków dynamometrycznych i pokażę Wam wersję Wery i wersję Wihy. Wersję Wihy, od razu uprzedzam, to nie jest to samo, co będzie w internecie, ponieważ to, co pokażę Wam w internecie, mam aktualnie w innym samochodzie, którego nie mam na miejscu i pokażę Wam trochę inny model, ale zasada działania samego wkrętaka dynamometrycznego jest identyczna w obu wersjach. Zestaw dynamometryczny od Wihy kosztuje 884 zł. W zestawie mamy, zobaczcie, jakieś dwie rękojeści, jakaś trzecia rękojeść i kilka bitów. Dosłownie kilka bitów. Tu na stole pokazuję Wam wersję trochę inną, jednak rękojeść, oprócz kolorystyki, wygląda tak samo i zasada działania jest taka sama. Ten wkrętak bardzo fajnie leży w dłoni, bardzo lubię nim pracować, jednak by zmienić tę nastawę, którą macie tutaj, siłę, moment dokręcenia, trzeba właśnie wykorzystać ten element, który trzeba włożyć i teraz zobaczcie, przekręcając tym plus i minus zwiększamy bądź zmniejszamy moment dokręcenia. Widzicie w tym okienku? Dopiero po nastawieniu w ten sposób odpowiedniego momentu dokręcenia, załóżmy na 2,2, bo zazwyczaj tak się to dokręcam. Muszę odłożyć ten element, następnie wziąć ten element, wprowadzić go do momentu zakliknięcia i dopiero mogę wybrać bit, końcówkę, którą zakładam. I teraz ten wkrętak jest gotowy do pracy, mogę nim pracować i dokręcać z odpowiednim momentem. Jest fajny. Ale zobaczcie, ile czynności należy wykonać, by przygotować go do pracy. Tego elementu potem już nie wyciągam, on mi zostaje na stałe, ale by to wszystko fajnie wyglądało, trzeba go rozłożyć na części pierwsze. Drugi minus. Tu mamy etui metalowe, bo to jest taka inna edycja, inna wersja, ale w tej wersji, którą pokazuję Wam na internecie, to etui jest materiałowe, coś jak poprzednio pokazywałem Wam Werę. Z tym, że te boki grzbiety nie są w żaden sposób zabezpieczone i już na wstępie pogubiłem kilka bitów, ponieważ gdzieś mi to tak spadło w samochodzie, tu mi bity wypadły i pogubiłem kilka elementów. Zestaw od Wery ma właśnie takie boczki, żeby to, co wydarzyło się przed chwilą z Wihą, nigdy nie wydarzyło się z Werą i to jest na pewno plusem tego zestawu. Zestaw, który zaraz Wam pokażę, kosztuje 1100 zł i składa się z kilku elementów, tak jak zestaw poprzedni. Jednak jest to bardziej złożone i mniej skomplikowane. Zobaczcie, no to już widać, że używam. Zobaczcie, jest podstawowa rękojeść, czyli ten zestaw może nam zastąpić zestaw Wery ten poprzedni, czyli możemy z taką zwykłą rękojeścią używać go jako zestaw zwykłych wkrętaków i po prostu sobie coś kręcić, dłubać. Natomiast tu mamy dwie rękojeści, które nie wymagają nastawy jakimś innym narzędziem. Tu jest suwak, zobaczcie, zakres 2, 1, 6, 1, 2, 0, 8, 0, 4, a na drugiej rękojeści 2, 4, 3, 2, 3, 6, 4, 0, no i bez momentu dokręcenia. Ten zestaw wymaga jedynie przesunięcia suwaka i bez znaczenia, czy mamy włożony tutaj bit, czy nie, tę wartość możemy zmieniać. Drugą rzeczą, którą na pewno doceni wielu, jest ten uchwyt. Zobaczcie, nie trzeba tą ręką tutaj przekręcać. Jest to bardziej praktyczny egzemplarz moim zdaniem. Wszystkie te rzeczy, które pokazałem Wam do tej pory, warto by było mieć w co spakować. No i teraz tak, jeden lubi plecak, drugi lubi skrzynkę. Pokażę Wam dwa plecaki, które znam, które widziałem, dotykałem i wiem, jak się sprawują. Plecak Milwaukee za 417 zł. Taki plecak narzędziowy na pewno przyda się niejednemu elektrykowi. Główny plus jest taki, że można go kupić bez wyposażenia, bo umówmy się, jeżeli kupujemy coś z pełnym wyposażeniem, nie każdy element ze środka będzie nam potrzebny i ja uważam to za bezsensowny zakup. Lepszym zakupem jest kupienie samego plecaka i doposażenie go tym, czym lubimy pracować. Odpowiednikiem takiego plecaka Milwaukee może być ten plecak Wihy, który znalazłem w wersji bez wyposażenia za 1839 zł. Jest fajny, ale czy cena jest fajna, to już pozostawiam Twojej decyzji. Wersja z wyposażeniem kosztuje chyba 1000 zł więcej. Decydując się na taki plecak, musicie pamiętać, że on sam waży już lekko ponad 3 kg, może około 4. Więc teraz dokładając jakieś narzędzia, jeżeli to są jakieś produkty ze stali, no to ten plecak może dojść Ci do 6 kg. Alternatywą może być skrzynka, walizka. I co jest taką skrzynką alternatywą, którą używają, nie wiem, śmiało chyba mogę powiedzieć, 50% techników różnej branży na terenie kraju? No oczywiście walizka Keter. Walizka Keter kosztuje 107 zł. Z powodzeniem można ją dorwać nawet w Biedronce, jak jest promocja i wtedy znajdziecie ją poniżej stówki, bo czerwona, tak jak tutaj, i bodajże niebieska albo zielona jest taka druga. I ona jest fajna, zgrabna, lekka. Też bardzo długo na niej pracowałem. Moi pracownicy nadal pracują na walizkach Ketera, bo są praktyczne. I może właśnie taka walizka będzie odpowiednim rozwiązaniem. Daj znać w komentarzu, co Ty używasz. Czy wolisz nosić narzędzia na plecach i mieć wolne ręce? No bo to jest taka podstawowa zaleta plecaka. Czy wolisz mieć tą walizkę, którą zawsze gdzieś tam musisz trzymać w ręku, albo dorobisz sobie pasek i wieszasz na ramieniu i wtedy chodzisz taki przegięty. No bo To naprawdę robi różnicę. Do walizki dorzucić można wskaźnik bezdotykowy, takie uzupełnienie naszego tego wskaźnika dwubiegunowego. Po co nam to będzie potrzebne? A po to, że jest jakiś kabel i chcemy bez przecięcia sprawdzić, czy on jest pod napięciem, albo chcemy mniej więcej wytrasować przewód w ścianie, tak? No nie z dokładnością do centymetra, ale mniej więcej wiedzieć, czy można w tym miejscu wiercić. Na pewno w tym celu sprawdzi się taki wskaźnik. Znaczy, to jest akurat fazer i wiem, że wielu ludzi go używa. Ja go kiedyś używałem i naprawdę strasznie mnie wkurzał i nie lubię tego narzędzia, ale pokazuję to jako opcję, bo jest to opcja najtańsza. Zobaczcie, 3 dyszki, 35, 40 i można kupić takie coś i jest to naprawdę fajne narzędzie, jeżeli naprawdę się z nim polubisz. No ja się nie polubiłem i ja go kompletnie nie używam. Używałem za to dwa inne. Jest to próbnik napięcia od Wihy za 180 zł, a drugi to Milwaukee, który używam obecnie, za 234 zł. Czym się różnią? No, marką przede wszystkim i ceną. Robią podobną robotę, ale według mnie są dokładniejsze i działają sprawniej. Dodatkowo Milwaukee, który używam obecnie, ma czujnik laserowy temperatury i często mogę sobie nim sprawdzić temperaturę zacisków, czy coś mi się w złączu, czy w rozdzielnicy nie przegrzewa. I nie spotkałem tej opcji w tych poprzednich miernikach, wskaźnikach, które Wam pokazywałem. Taki wskaźnik jest fajnym uzupełnieniem walizki elektryka. Co potrzebuje jeszcze elektryk? Ściągacz izolacji. I znowuż używałem wiele różnych ściągaczy, ale nie każdy przypadł mi do gustu. Co mogę polecić? Mogę polecić ten oto Jokari, szczypce do ściągania izolacji do 6 mm kwadrat. 90 zł. Prawda jest taka, że tą szóstkę 6 mm kwadrat to on już naprawdę bardzo ciężko obiera, albo w ogóle nie obierze, albo zadrze, pokaleczy przewód. To ma z tym problem. Więc jeżeli pracujesz na cieńszych przekrojach, nie masz konieczności ściągania izolacji z szóstki, no to ten na pewno się nada. Z szóstką poradził sobie natomiast ten automatyczny ściągacz od Milwaukee i ten używam obecnie. Nie ma problemu z tym, żeby przeciąć szóstkę, żeby ściągnąć izolację z szóstki. Z niego jestem zadowolony, ale znowuż kosztuje prawie 300. I teraz coś nieoczywistego. Miara taka składana, miara drewniana. Wszyscy ją znają, wszyscy budowlańcy posiadają, ale czym się różni ta od tej? Otóż ta jest drewniana, jest sztywna. Ta zaś jest z tworzywa i jest bardzo elastyczna. Tak to wygląda. No tu już nawet zatrzeszczało. Miara składana dla elektryków od Wiha kosztuje 62 zł. O, możemy ją znaleźć nawet za 45, 62, to jest ten link, który otworzyłem, 50. Także no ceny są różne. Potrafi kosztować 40 zł, więc zostajmy przy takiej cenie. Zaś zwykłą miarę drewnianą można kupić już za dwie dyszki, czyli macie dwie sztuki w tej cenie, za którą kupilibyście Wichę. No ale na czym polega jej fenomen i dlaczego ją bardziej lubię? To znaczy używam dwóch, mam jedną i drugą w walizce. Jedną po to, że jak mierzę coś przy suficie i ją rozłożę, no to ona mi nie opada.
Kiedy rozłożę wichę, pomiar przy suficie staje się niemożliwy, bo zobaczcie, ona już leci, bo jest plastyczna, elastyczna. Więc gdzie jej zaleta? Otóż miara wichy może Wam posłużyć za pilota. Zobaczcie, tutaj jest taki otwór, w który możecie zahaczyć jakąś żyłę, jakiś przewód i przeciągnąć go przez sufit podwieszany. Podać to koledze, tam kolega zahacza i Wy wtedy wyciągacie. Ta miara elastyczna podda się w tym suficie podwieszanym. Miarą drewnianą nigdy tego nie wykonacie, prędzej po prostu ją połamiecie. I na koniec szczypce, czyli rzecz, bez której nie wyobrażam sobie walizki elektryka w dzisiejszym świecie. Ale przy takich szczypcach musicie uważać. Wszystkie są wielofunkcyjne, ale każde mają inne funkcje i różnią się detalami. Szczypce Knipexa, czyli takie popularne Knipexy, które znacie też z moich filmów, widzieliście w mojej walizce, to koszt 200 zł. Są różne wersje i będą się różniły cenowo i zaraz Wam powiem, na co należy zwracać uwagę, bo można nie dopatrzyć tego po zdjęciu w internecie. Druga propozycja to szczypce Wichy. Niemal identyczny produkt, aczkolwiek trochę się różni i tu go znalazłem za 160 zł, czyli jest trochę tańszy. Wolę Knipexy i zaraz powiem dlaczego. To są Knipexy, to są Knipexy. I jeszcze w sumie powinienem przynieść trzecie Knipexy, ale też są właśnie w tym aucie, co pojechało. A to jest Wiha. Momencik. Ciach. I na pierwszy rzut oka już można zauważyć, że są różnice w wielkości, szerokości i paru funkcjach. Tutaj jeszcze włożyłbym ten model unowocześniony o klips, czyli taką blokadę uniemożliwiającą otwarcie, którą obecnie stosuję. To są takie moje tutaj w domu, a zresztą to są najstarsze, zobaczcie, tu już było zwarcie, tu było zwarcie, także one są takie najbardziej już zniszczone, najbardziej zużyte. Obecnie używam identycznego modelu zaopatrzonego w tą klemę, która pracuje mi na sprężynie w tym dystansie. I teraz czym różnią się te od tych? Otóż tak już widać, że tu jest inna szerokość, są masywniejsze, mają trochę inne ściągacze izolacji, ale przede wszystkim różnica jest zauważalna w tej perspektywie. Te są ostro zakończone, mają czub, te są płaskie. Czyli w momencie, gdy trzeba grzebać gdzieś w jakiejś ciasnej szczelinie, a elektryk tak często ma, musi grzebać gdzieś w puszce, żeby nie zrobić zwarcia, to wolę ten model od tego, bo ten często po prostu nie jest w stanie wejść mi gdzieś głębiej do tyłu puszki i złapać tego jednego konkretnego przewodu. Ściągacz izolacji w tych jest do 2,5 kwadrat, w tych do szóstki, czyli obierzemy również szóstkę. Jeżeli dużo pracujemy na grubszych przekrojach, to z pewnością będzie lepszy ten model po prawej stronie od tego po lewej. Niemniej to już jest kwestia indywidualna. I teraz weźmy te moje ulubione od Knipexa, te odłóżmy na bok. I czym różni się ten Knipex od Wichy? I tu zapraszam Was do obejrzenia mojego filmu, w którym porównywałem jedne i drugie szczypce, bo był na ich temat osobny film i tam opowiadam to szczegółowo.
Ale tu powiem tylko pokrótce. Zobaczcie, przede wszystkim wielkość. Wiha jest dłuższa, większa. Oprócz tego wichą przetnieć jakąś śrubę, co dla jednego będzie pozytywem, dla drugiego nie ma żadnego znaczenia. Ale taką najważniejszą rzeczą jest cięcie przewodów, co w Knipexie możemy wykonać jednym ruchem dłoni. Zobaczcie. Ciach, tu nam się otwiera szczelina, wkładamy przewód, ucinamy. W przypadku wichy ona jest inaczej tutaj zrobiona i brakuje trochę ręki, żeby ten przewód tutaj włożyć. Spotykam się ze zdaniem, że trzeba ją mocno rozchylić, żeby włożyć tu przewód do ucięcia. Dla jednego znowuż to będzie wada, dla innego coś nieznaczącego, ponieważ to wszystko zależy tak naprawdę od wielkości dłoni. I powiem Wam szczerze, że ja w swojej walizce mając Knipexy i jak jeżdżę gdzieś z pracownikiem na jakieś roboty i on właśnie używa wichy, bo jemu lepiej pasują wichy i mam wziąć z jego walizki te wichy i coś z nimi zrobić, to po prostu nie potrafię tego wykonać, bo już przyzwyczaiłem się do chwytu w tych szczypcach. I to jest po prostu tylko moje indywidualne przyzwyczajenie. Mamy już naszą walizkę, mamy nasz plecak, mamy wskaźnik napięcia, mamy jakieś szczypce, mamy wkrętaki, mamy ściągacz izolacji, taki podstawowy. A co dodatkowo może nam się przydać w takiej walizce? Dodatkowe ściągacze izolacji. I to są ściągacze, które ja używam. Przyda Wam się do obierania przewodów okrągłych i jest on po prostu niezastąpionym narzędziem, które warto mieć w swojej walizce. W tym miejscu wykręca się nóż, który znajduje się tutaj. Tu chwyta się przewód. Nożem obkręca się naokoło przewodu i ściąga się powłokę zewnętrzną. Taki nóż kosztuje na przykład na Elusie 60 zł, więc nie jest czymś bardzo drogim. To jest Jokari, ja używam Jokari. W zasadzie używałem jeszcze jakiś taki inny niemarkowy i tamten nóż często pękał. Zostałem przy Jokari i na razie nie miałem okazji zmieniać go na żaden inny. Mam jeszcze nóż Milwaukee, ale nie chcę o nim mówić, ponieważ nie mam porównania, bo jeszcze go nie używałem, bo jest nierozpakowany. Tu mam nierozpakowany nóż Jokari innego typu, ale to jest już kolejny zakup. On jest nierozpakowany, bo kupiłem sobie nowy, bo już mi się stępiły ostrza, ale ten nóż używałem. Jest to Jokari 3900 za kwotę 70 zł. No i tak jak jest pokazane tutaj na rysunku, on się otwiera, do środka wkłada się przewód i można ściągać izolację z przewodów płaskich, z przewodów okrągłych. Tu jeszcze dodatkowo w tym miejscu widzicie, pojedyncze żyły można obierać. Tu jest blokada długości obierania. Także bardzo fajne, bardzo poręczne narzędzie, które jako doposażenie walizki mogłoby się tam znaleźć i jest niedrogie. Ostatnią rzeczą taką na koniec, którą chciałbym Wam pokazać, jest szukacz przewodów. Ale nie będę Wam pokazywał teraz szukacza, który posiadam LKZ 720, Bo on kosztuje tam 5 czy 7 tysięcy. Kompletnie mija się z naszym budżetem, w ogóle z pomysłem na prezent świąteczny. No, chociaż jeżeli ktoś chce, czemu nie? Chciałbym pokazać Wam coś innego, również z tej najtańszej serii i jest to szukacz par. Jak będziecie szukali tego na internecie, to pokaże się Wam to jako szukacz albo detektor przewodów skrętek komputerowych, przewodów niskiego napięcia, przewodów internetowych. Jednak świetnie on się sprawdza, uwierzcie mi, bo sami go używamy do tego, by trasować przewody tak na szybko. Mniej więcej wiedzieć, w którym miejscu znajdują się kable w tynku, w suficie podwieszanym. Najprostsza i najtańsza zabawka, 75 zł. Zestaw składa się z dwóch elementów. Jest to nadajnik i odbiornik. Zobaczcie, on fabrycznie ma wypuszczone nawet wyjście telefoniczne i dwa krokodylki. Te dwa krokodylki podłącza się pod szukany przewód, a odbiornikiem szukamy go gdzieś tam na trasie, tam gdzie spodziewamy się, że on będzie. I wierzcie mi, to narzędzie za niecałe 100 zł świetnie się sprawdza, gdy na szybko chcemy coś wytrasować. Kiedy to narzędzie odpada, wówczas wyciągamy cięższy kaliber, ale nie każdy musi go mieć na początek. Wszystkie narzędzia, które Wam dzisiaj pokazałem, to są moje polecajki na święta, na pomysł dla elektryka, dla młodego technika. Żaden z tych produktów, żadna z firm, żadna ze stron nie była sponsorem dzisiejszego odcinka. Po prostu pokazałem Wam to, na czym pracuję, na czym ja polegam, tak aby jeżeli kupicie którąś z tych rzeczy na prezent, macie pewność, że ona się sprawdzi, że się przyda. A jeżeli uważasz, że o czymś zapomniałem albo jest coś, co pominąłem i warto to dodać, daj znać w komentarzu, podrzuć jakiś link i pochwal się, czym Ty pracujesz na co dzień. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam na kolejny materiał już w przyszłym tygodniu, bo moje filmy pojawiają się zawsze w piątki o 14. Wszyscy, którzy mnie oglądają na bieżąco, dokładnie o tym wiedzą, a nowych widzów zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał, tym na YouTubie, tym na Patronite, tym wysyłającym kawy, bo dzięki Wam ten kanał istnieje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.